Dla was serduszko wyślę.
No masz prawie 1000 bijące no, widzów.
Nie, 50.
Tak, 50.
50. Dziękuję ślicznie za prezenciki. Kinia, dzięki. Kinia, dzięki. Bono, dzięki. To dla was serduszko będzie też. Jak wy dajecie prezenciki, to ja będę wam dawać serduszka. Pasi? Umowa stoi? Yo! Serduszka dla ciebie, Karolinko. Za prezenciki. A będzie freestyle? Nie wiem.
Nie, dzisiaj to nie będzie, bo się nie chce.
Bartek!
Tak spontanicznie odpowiem TikToka.
Robić? Za to?
O Jezus. Mówię, odpalimy tego, pogadamy, pośmiejemy się.
No. Pożartujemy. Już się obżarłam.
No bo jak ja w pracy jeszcze tym się napchałaś, <laughs> to ja nie dziwię.
Ale się obżarła!
Gdzie będzie puszczanie bąki <laughs> tego typu. Gdzie będzie bąki mi puszczała w nocy. Śmierdziuchy będzie puszczała mi. Dziękuję za różyczkę tego typu. Dziękuję, dziękuję. Dobry wieczór w ogóle wszystkim tego typu. Polski Chińczyk, pozdrawiam tego typu. Słuchajcie, my jesteśmy jak każdy ludzie tego typu. Nie, trzeba troszkę podejść z humorem, a niektórzy to biorą na poważnie to, co my robimy.
Przepraszam bardzo. Coś bym tu skomentowała.
No, słucham cię.
Ja na pewno nie jestem człowiekiem.
A kim?
Ja jestem nie z tej planety.
Marsa?
Moja planeta to jest Mars.
No, łobaben. Ło. Dziękuję tego typu.
Może wy jako ludzie tak, ale nie ja.
Łobaben, co tu się dzieje dzisiaj?
No.
Ja się zaroanę. Dziękuję za pączka tego typu. Team nerwowy pozdrawiamy.
Dzięki!
Tego typu łobaban.
Tik nerwowy!
O!
Hojkum, hojkum.
Nie gryź mnie, Łosiu. No, lubisz się bawić, wiem. <laughs> O, jutro ci kupię.
Nie czekaj.
Jutro ci. Jutro ci.
Chyba że chcesz chlebka.
To przyniosę.
Dziękuję, dziękuję za kapelusza. Pozdrawiam. A, dobrze, dziękuję. No. Dziękuję za różyczki i pozdrawiam, dzięki za kapelusza.